A to niespodzianka, słuchajcie. 30 września. <laughs> Godzina 6:30. <laughs> To jest się, kurde, lód na szybie zrobił. No niesamowite. Pierwszy przymrozek. No ja. Dawaj tu ogrzewanie. <laughs> Już trochę polejemy. O, zaczyna być widać. <laughs> A to niespodzianka. Mówili, że będzie przymrozek, ale się nie spodziewałem. Na czwartym piętrze go nie było, ale tu widać. Dobra. Dobra, będzie można jechać. <laughs>